Dobry wieczór Państwu, nazywam się Błażej Hrapkowicz. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na pierwszej po odmrożeniu pandemicznym premierze filmów Studia Munka. I teraz już zajmę strategiczne miejsce z boku sceny, żeby tutaj zrobić przestrzeń i zapraszam tutaj na scenę ekipę filmu Chodźmy w noc. Reżyserka Kamila Tarabura. Proszę bardzo, przekażę mikrofon. Proszę bardzo i poprosiłbym panią Kamilę Taraburę, reżyserkę, o kilka słów.
Dzień dobry. Chciałam podziękować producentom filmu, Studiu Munka i Papaya Films. Chciałam podziękować panu Jerzemu Kapuścińskiemu za jego empatię, którą obdarzył nasze nastoletnie bohaterki. Chciałam podziękować Kacprowi Sawickiemu za to, że już po pierwszym przeczytaniu tego scenariusza wymienił 100 najlepszych po prostu światowych tytułów, pokazując nam, że nie powinniśmy się w ogóle ograniczać w naszej wyobraźni. Chciałam podziękować wszystkim twórcom, chciałam podziękować Basi Dobieckiej i Oli Cyganek, że postawiły ten nasz film. I bardzo dziękuję aktorkom Agnieszce i Neli za to, że zaufały mi i sprawiły, że te postaci ożyły.
Ostatni gwizdek, tak nazywa się kolejny film, który dzisiaj zobaczymy. Scenarzysta i reżyser Karol Lindholm.
Dobry wieczór wam. Bardzo się cieszę, że w końcu się spotkaliśmy po tym długim czasie. I jeżeli miałbym teraz wymieniać wszystkich was i tych, którym chciałbym podziękować, to pewnie bym się kogoś nie wymienił i bym zapomniał. Ale jesteście bardzo bliscy mojemu sercu i dziękuję wam za pomoc w realizacji filmu, który chciałem zrealizować od dawna.
Dziękujemy bardzo. Kolejny film, który zobaczymy, to Solar Voyage i jest z nami jego reżyser Adam Żądło. Zapraszamy. Panie Adamie, wielki przywilej, scena tylko dla pana.
Tak, super was widzieć. Historia, którą Państwo zobaczycie, jest prawdziwa i ja nie wierzyłem, że jest prawdziwa, ale ją zweryfikowałem i faktycznie jest. Film jest bardzo nietypowym dokumentem i w ogóle wielkie dzięki, że udało się dostać ten pierwszy grant na tą historię jeszcze kiedy mieliśmy bohatera, a później kiedy bohater mi zrezygnował, udało się przepchnąć tą drugą wersję i gdyby nie zaufanie tutaj komisji i Studia Munka, No to bym tutaj nie mówił po prostu, więc dzięki za takie zaufanie. A wam no, życzę jak najlepszego seansu i poznania Mirka, bo to jest jedyna opcja, żeby go poznać. To jest taka skrajnie wyizolowana gdzieś postać, która czasem ma takie zrywy. Jeden ten zryw będzie właśnie w filmie i to jest też moja rodzina, kuzyn mojej mamy i to jest trochę tak, jakbym pokazywał wam trochę mojego podwórka, więc ten film jest osobisty. Dzięki.
I ostatni film, który dzisiaj zobaczymy, to Dad You've Never Had. Reżyserka, scenarzystka Dominika Łapka.
Ja się przede wszystkim cieszę, że tak naprawdę już po roku, odkąd zakończyliśmy pracę nad filmem, dzisiaj możemy świętować premierę. I bardzo zapraszam na bardzo osobistą historię.
Będę po 12:00?
Naprawdę muszę. Nawet mnie nie zaprosiła.
Bardzo się cieszę, że będziesz. Wszyscy chcą cię zobaczyć.
Jasne.
Chodźmy w noc to opowieść o nastoletniej Krysi, która przechodzi załamanie nerwowe. Poznajemy ją w momencie, kiedy po raz pierwszy od dawna wychodzi z domu na imprezę, na którą wprosiła ją jej mama. Ale tak naprawdę zanim zdąży wejść na tą imprezę, wpada na ekstrawertyczną Majkę i dziewczyny wyruszają razem w podróż, w noc. I myślę, że to będzie przełomowa dla nich noc z tego względu, że nauczą się brać odpowiedzialność za siebie i za drugą osobę i będzie to w pewnym sensie pierwszy krok do dorosłości. Chciałam zrobić film o tym, że młody człowiek powinien mieć swój własny świat, swoje własne sprawy, swoje własne problemy i możliwość do popełniania swoich własnych błędów, bo wtedy właśnie może jakby skonstruować swoją tożsamość. I był to dla mnie jakoś bliski temat też ze względu na to, że mam młodsze rodzeństwo, mam siostrę w wieku bohaterek i chciałam zrobić film, który będzie jakimś takim linkiem między mną i moją siostrą.
Oto dom Mirka Lecha. Oto Johnny, samochód Mirka Lecha. Oto Jolka, ulubiona kura Mirka Lecha. Oto Lutek, Chinka i Jaskierka, ulubione drzewa Mirka Lecha. To jest film o Mirku Lechu.
To była taka jakby zwykła sobota w Pcimiu. Myłem samochód i nagle człowiek, który zawsze był wycofany, tak bardzo zamknięty gdzieś zawsze z boku, po prostu do mnie podszedł. I pierwszy raz zdarzyło mi się, że 3 godziny tak gdzieś wsiąkły. I jakby wtedy zrozumiałem, że No, wcześniej robiłem filmy animowane, nigdy nie robiłem nic dokumentalnego, ale poczułem, że no, muszę zmienić swoje plany, że taka historia może się zdarzyć, nie wiem, raz w życiu i mam to pod ręką. I no, to był taki jakby impuls, że nawet nie kwestionowałem tego. Stwierdziłem, okej, dzisiaj wpisuję w Google, jak zrobić film dokumentalny, gdzie mogę szukać finansowania, no i 2 lata później jestem tutaj.
Któregoś dnia Mirek uświadomił sobie, że energia jest wszystkim. Wszystkim. A słońce jest kluczem.
Historia jest prawdziwa, opowiada właściwie o jego 60 latach. Zrobiliśmy to w 18 minut i to jest historia z jednej strony o poszukiwaniu miłości i energii, wielkiej podróży, a my za pomocą no, różnych technik, bo to mamy gdzieś animację kolaż, teledysk, timelapsy, różne nietypowe dla dokumentu środki, próbujemy stworzyć pejzaż tak naprawdę jego umysłu, jego wyobraźni i pokazać trochę świat jego oczyma.
Plan był prosty, ale fantazyjny. A.
Znalezienie pracy w Afryce w elektrowni słonecznej.
B.
Przywieźć z Afryki żonę.
I zdążyć wrócić z nią na wesele 3 miesiące później. Okej, stop!
W połowie produkcji główny bohater po prostu zrezygnował. Udało nam się wypracować taki kompromis, że ja jestem w stanie użyć jego opowieści, oryginalnej, prawdziwej opowieści, jego piosenek, które mi użyczył i części wypowiedzi, które już nagrałem. Ale nie mogę użyć jego twarzy, muszę podmienić imię i nazwisko i no nie dać jakby jego domu na przykład, kiedy to pokazuję. I musiałem na to znaleźć jakiś sposób, bo nagle główny pionek, no on zniknął i zacząłem się zastanawiać, jak opowiedzieć czyjąś historię z takiego no, życia, które trwa 60 lat, za pomocą rodziny, sąsiadów i jak ukazać tą historię opowiedzianą, zrelacjonowaną, no i jak ją zwizualizować, bo mówimy tutaj o przeszłości. No, dokument jakby to nie jest postać historyczna, nie wchodzą w grę jakieś historyczne materiały i to wszystko trzeba było odtworzyć.
Żadna elektrownia słoneczna nie chciała zatrudnić Mirka jako robotnika, a żaden afrykański uniwersytet jako profesora od technik solarnych. Ich strata.
Ostatni gwizdek opowiada historię dwóch braci przygotowujących się do przepłynięcia maratonu z Helu do Gdyni wpław, a tak naprawdę opowiada o dorastaniu jednego z braci, Kamila, i jego przygodach w trakcie jednych Letnich wakacji w przyczepie kempingowej, które spędza razem ze swoim tatą i ze swoim bratem. Ta historia gdzieś tam zawsze ze mną sobie dorastała. Ja sam też byłem w szkole sportowej i sam też w taki sposób spędzałem wakacje. Chciałem po prostu zrobić taki film Coming Out of Age nad morzem, nad którego też pochodzę, bo wszystkie lokacje to były okolice Łaz i Koszalina. Przyczepa kempingowa stała na plaży pod Łazami, tam gdzie ja też sam uczyłem się na ratownika, więc zawsze mi na tym zależało. Poza tym też jako operator chciałem się skupić na naturze i na przyrodzie. Film opowiada o pływakach i duża część jego akcji dzieje się w wodzie. Mieliśmy ponad 3 dni zdjęciowe na Zatoce, gdzie ja jako operator kamery i reżyser pływałem razem z naszymi bohaterami w morzu i w Zatoce. Realizowaliśmy zdjęcia na Ari Aleksie Mini i zapakowaliśmy ją razem całą w takie specjalne urządzenie do zdjęć wodnych. I ja przypięty na lince, w piance, razem z tą kamerą pływałem razem z bohaterami, bo zależało mi na tym, żeby uzyskać jak najbardziej naturalistyczny efekt tego wszystkiego, żeby być blisko mojego bohatera i żeby być blisko na jego portrecie i na jego emocji.
Mój film Dad You've Never Had to krótki dokument. Jest to historia o skomplikowanej relacji córki z ojcem. Córka wyrusza w podróż do ojca, zabiera ze sobą listy i ojciec z córką rozliczają swoją relację. Myślę, że się pojawiła we mnie i uruchomiła mnie tęsknota za moim ojcem. Że wcześniej sobie myślałam, że w sumie nie miałam taty, no to za nim zupełnie nie tęsknię. A gdy sobie pozwoliłam na tą tęsknotę, to tak właśnie mnie to pchnęło. Poza tym poczułam, żeby móc iść dalej i się rozwijać, potrzebuję skonfrontować się jednak z moim tatą.
Ciekawe było zobaczyć tą skrzynkę twoją na listy.
A którą?
Bo to na listy, że, no i że jedynym jakimś znakiem, że w ogóle istnieje, to było, że znajdowałeś mój list w skrzynce.
Jednocześnie ta historia jest dla mnie bardzo taka emocjonalna i bliska, a z drugiej strony od reżyserki wymagane jest coś takiego, żeby spojrzeć z dystansu i zrozumieć obydwu bohaterów, więc to mi na pewno napisanie scenariusza, realizacja kolejnych scen na pewno mi pozwoliła trochę z innej perspektywy spojrzeć na całą sytuację i na pewno ją uporządkować.